Sprawa zaginięcia Beaty Klimek to jedna z tych historii, które przez lata nie tracą na znaczeniu. Od samego początku budziła ogromne zainteresowanie opinii publicznej, bo łączy w sobie wszystkie elementy klasycznej kryminalnej zagadki. Nagłe zniknięcie osoby, brak jednoznacznych dowodów, sprzeczne relacje świadków oraz sieć skomplikowanych powiązań osobistych. W takich sprawach każdy szczegół może okazać się przełomowy, a najmniejsza informacja może otworzyć zupełnie nowy kierunek poszukiwań. W ostatnich miesiącach wydarzenia nabrały nowego tempa. Kiedy wydawało się, że dochodzenie w sprawie Beaty Klimek utkwiło w martwym punkcie, na scenę powrócił jej mąż, pan Jan. Po długim okresie milczenia zdecydował się ujawnić coś, co określano mianem sensacyjnego. Jedno zdjęcie, jeden komentarz wystarczyły, by ponownie skupić uwagę mediów i obserwatorów na tej sprawie. Zwykła fotografia stała się punktem zapalnym, a treść dopisku nadała jej zupełnie inny wymiar. Od tego momentu sprawa zaczęła się rozwijać w kilku kierunkach. Pojawiły się wątpliwości dotyczące biżuterii, która mogła należeć do zaginionej kobiety, a która znalazła się w posiadaniu innej osoby. Pojawiły się również nowe świadectwa mieszkańców wsi Poradz i Naćmierz, którzy twierdzą, że widzieli Jana w godzinach zupełnie niepasujących do jego własnej wersji wydarzeń. W tle pozostaje także wątek biogazowni, w której pojawił się wraz z ojcem, ale gdzie nagrania monitoringu nie zostały zabezpieczone na czas. Do tego dochodzi jeszcze kwestia skomplikowanych relacji Jana z byłą partnerką Agnieszką. To właśnie ona znalazła się w centrum podejrzeń po publikacji zdjęcia z naszyjnikiem. Wątpliwości budzą jej działania, ale także wzajemne oskarżenia, jakie padły między nią a Janem. Jedni twierdzą, że oboje wspólnie prowadzili grę pozorów, inni, że Jan został zmanipulowany i wciągnięty w układ, którego nie kontrolował. Dzisiejszy odcinek poświęcimy właśnie tym zagadnieniom. W pierwszym segmencie zajmiemy się samą publikacją Jana i tym, jakie konsekwencje prawne i śledcze może mieć ujawnienie zdjęcia biżuterii. W drugim przyjrzymy się relacjom świadków, którzy przedstawiają zupełnie inne wersje godzin obecności Jana w Poradzu i Naćmierzu, a także w biogazowni. W trzecim natomiast spróbujemy przeanalizować charakter relacji Jana i Agnieszki oraz to, w jaki sposób ich zachowania wpłynęły na bieg całej sprawy. Na końcu podsumujemy stan dochodzenia i zastanowimy się, czy rzeczywiście jesteśmy już blisko przełomu. Historia zaginionej Beaty Klimek przez długi czas rozwijała się w cieniu niedopowiedzeń i niespójnych tropów, aż do momentu, w którym na nowo poruszyła opinię publiczną publikacja dokonana przez jej męża. To wydarzenie miało miejsce już po wielu miesiącach milczenia i zostało odebrane przez obserwatorów jako świadome zagranie człowieka, który zdecydował się w końcu mówić wprost. Jan udostępnił w mediach społecznościowych fotografię swojej byłej partnerki Agnieszki. Samo zdjęcie, gdyby pozostało bez opisu, nie wzbudziłoby zapewne większego zainteresowania.
Jednak dołączony komentarz zmienił jego charakter i wywołał prawdziwą burzę. Jan napisał bowiem, że naszyjnik widoczny na szyi Agnieszki nie jest jej własnością. Wskazał, że należy on do jego zaginionej żony, Beaty Klimek. Co więcej, zasugerował, że Agnieszka doskonale zdaje sobie z tego sprawę. To stwierdzenie sprawiło, że zwykła fotografia stała się nie tylko kolejnym elementem medialnej układanki, ale potencjalnym dowodem w sprawie. W przestrzeni publicznej padły słowa, które, w ocenie wielu obserwatorów, powinny zostać potraktowane jako zawiadomienie o przestępstwie. W polskim systemie prawnym istnieje bowiem zasada, że każde zgłoszenie o możliwości popełnienia czynu zabronionego, niezależnie od jego formy, powinno zostać zweryfikowane przez organy ścigania. Nie ma znaczenia, czy informacja została przekazana na piśmie, czy ustnie, czy pojawiła się na komisariacie, czy w przestrzeni medialnej. Liczy się sam fakt, że wskazuje na możliwość naruszenia prawa. Jeśli więc mąż zaginionej kobiety publicznie sugeruje, że biżuteria należąca do jego żony znajduje się w rękach innej osoby, która nie powinna jej posiadać, to jest to sytuacja wymagająca reakcji prokuratury i policji. Znaczenie tej deklaracji można rozpatrywać na kilku poziomach. Po pierwsze, w sensie czysto dowodowym. Każdy przedmiot osobisty zaginionej osoby może być nieocenioną wskazówką. Biżuteria to obiekt o wysokiej wartości emocjonalnej, a czasem także materialnej. Jeśli faktycznie należała do Beaty Klimek, powinna znajdować się w jej domu lub w miejscu, do którego miała dostęp. Pojawienie się takiego przedmiotu w rękach osoby trzeciej może wskazywać na bezpośrednie powiązanie z jej zaginięciem. Po drugie, w sensie psychologicznym. Sam fakt, że Jan zdecydował się ujawnić tę informację w takiej formie, pokazuje jego determinację i być może desperację. To także element budowania narracji, w której stawia siebie w roli osoby walczącej o prawdę. Problem pojawia się jednak w momencie, gdy zdamy sobie sprawę, że fotografia i komentarz nie zostały przekazane najpierw organom ścigania, lecz opublikowane w internecie. To oznacza, że każdy, kto mógłby być powiązany ze sprawą, miał możliwość zapoznania się z tą informacją. A skoro tak, miał również wystarczająco dużo czasu, aby pozbyć się ewentualnych dowodów. Biżuteria mogła zostać ukryta, sprzedana, a nawet zniszczona. Zamiast kluczowego dowodu pozostało więc jedynie zdjęcie i publiczna deklaracja. W tym sensie przedmiot, który mógł pomóc w rozwiązaniu sprawy, stał się czymś, co w żargonie śledczych bywa nazywane trefnym towarem, obiektem, którego posiadanie staje się ryzykowne, a którego zniszczenie bywa najprostszym sposobem pozbycia się problemu. Ta sytuacja ujawnia poważny problem w działaniach śledczych. Organy ścigania powinny być pierwsze na miejscu, kiedy pojawia się informacja o istnieniu dowodu. Tymczasem w sprawie Beaty Klimek wielokrotnie internet okazywał się szybszy. Jan, publikując zdjęcie, po raz kolejny udowodnił, że to on, a nie prokuratura, potrafi nadać rytm wydarzeniom. To on decyduje, kiedy i w jaki sposób opinia publiczna dowiaduje się o nowych szczegółach. Śledczy, zamiast być o krok przed wszystkimi, często muszą nadrabiać zaległości. Nie sposób pominąć również kontekstu medialnego.
W dobie powszechnego dostępu do internetu każda informacja staje się natychmiast elementem publicznej debaty. Komentarze, udostępnienia, analizy użytkowników sieci – to wszystko tworzy presję, której nie można zignorować. W tym przypadku Jan wykorzystał tę dynamikę. Publikując zdjęcie i wskazując na Agnieszkę, zmusił opinię publiczną i organy ścigania do reakcji. To jednak oznacza również, że działania śledcze nie są już prowadzone w spokojnym, zamkniętym gronie ekspertów, lecz pod nieustannym nadzorem setek tysięcy osób. Warto zwrócić uwagę także na to, w jaki sposób Jan sformułował swój komentarz. Nie napisał, że wydaje mu się, nie sugerował w sposób warunkowy. Powiedział wprost, biżuteria należy do Beaty, a Agnieszka o tym wie. To bardzo mocne stwierdzenie, które ma charakter oskarżenia. W polskim prawie taka wypowiedź może mieć konsekwencje nie tylko dla samej sprawy, ale i dla autora. Jeżeli bowiem okaże się, że nie jest prawdziwa, Agnieszka mogłaby rozważać kroki prawne z tytułu pomówienia. Z drugiej strony, jeśli jest prawdziwa, stanowi jeden z najważniejszych tropów w całej historii. Biżuteria w tym ujęciu staje się czymś więcej niż tylko przedmiotem. To symbol całej sprawy. Pokazuje, jak łatwo można stracić szansę na przełom, jeśli nie zostanie zachowana właściwa kolejność działań. Pokazuje też, jak cienka jest granica między informacją a oskarżeniem, między tropem a poszlaką. Wreszcie ujawnia, że w tej sprawie nadal istnieją elementy, które nie zostały zbadane i które mogą okazać się decydujące. Warto przypomnieć, że podobne sytuacje zdarzały się w innych głośnych sprawach kryminalnych. Często to właśnie przedmioty osobiste, zegarek, telefon, fragment garderoby stawały się punktem wyjścia do przełomu. W wielu przypadkach odnalezienie takiego elementu pozwalało ustalić ostatnie godziny życia zaginionej osoby, wskazać osoby, z którymi miała kontakt, a nawet udowodnić winę sprawcy. W przypadku Beaty Klimek biżuteria mogłaby pełnić taką samą rolę. Niestety, sposób, w jaki została ujawniona, sprawia, że jej wartość dowodowa może być już nie do odzyskania. W każdej sprawie kryminalnej jednym z najważniejszych elementów jest ustalenie dokładnej osi czasu wydarzeń. To właśnie ona pozwala śledczym określić, kto mógł mieć kontakt z osobą zaginioną, kto przebywał w miejscu zdarzenia i jakie działania mogły zostać podjęte w krytycznych godzinach. W przypadku zaginięcia Beaty Klimek ta oś czasu od samego początku była problematyczna. Relacje świadków, wersje składane przez bliskich oraz dostępne dowody nie układały się w spójny obraz. Sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej, gdy pojawiły się zeznania mieszkańców Poradza i Naćmierza oraz informacje od pracowników biogazowni. Każda z tych relacji wydaje się logiczna i przekonująca, ale wszystkie razem tworzą mozaikę, która nie daje się złożyć w jednolitą całość. Pierwszym świadkiem, który wniósł nowe informacje, był pan Marcin, mieszkaniec ostatniego domu w Poradzu. To człowiek dobrze znający Jana, z którym w przeszłości utrzymywał znajomość. Pan Marcin zeznał, że widział Jana około godziny dziesiątej w dniu zaginięcia Beaty. Jan poruszał się swoim pięciodrzwiowym samochodem terenowym, jechał boczną drogą prowadzącą od strony pól. Najbardziej zapadł mu w pamięć szczegół.
Jan miał na głowie czapkę i wyraźnie schylił głowę, jakby chciał uniknąć rozpoznania. W psychologii śledczej taki gest często interpretowany jest jako próba uniknięcia kontaktu wzrokowego, a więc sytuacja, w której ktoś zdaje sobie sprawę, że jego obecność w danym miejscu nie powinna zostać zauważona. To detal, który trudno zignorować, zwłaszcza że świadek nie miał wątpliwości co do identyfikacji. Znał Jana osobiście i był pewien, że widział właśnie jego. Drugim istotnym świadectwem jest relacja starszego małżeństwa z Naćmierza. Według ich zeznań Jan zatrzymał się przy ich domu około godziny dziewiątej czterdzieści pięć. Zapytał gospodarzy, do kogo należą sterty kamieni znajdujące się na pobliskim polu. Gospodyni wskazała lokalnego przedsiębiorcę, właściciela gruntów i biogazowni. W odpowiedzi Jan miał powiedzieć, że nie dogada się z nim. Wypowiedź ta może mieć różne znaczenie, od zwykłego braku znajomości, aż po sugestię konfliktu czy różnicy pozycji społecznej. Szczególnie istotne jest jednak to, że gospodyni spojrzała wtedy na zegarek i zapamiętała godzinę. Była dziewiąta czterdzieści pięć. To zeznanie podważa wersję przedstawioną przez Jana i Agnieszkę, którzy twierdzili, że o dziewiątej dwadzieścia Jan znajdował się już w Łobzie. Jeśli rzeczywiście był wtedy w Naćmierzu, nie mógł jednocześnie być w innej miejscowości oddalonej o kilkanaście kilometrów. Trzecie źródło informacji pochodzi od pracowników biogazowni. Według ich relacji około południa Jan pojawił się tam wraz z ojcem. Pracownicy zapamiętali obecność srebrnego samochodu kombi, co zostało również zarejestrowane przez kamery monitoringu. Niestety, nagrania nie zostały zabezpieczone na czas. Policja zgłosiła się po nie dopiero po kilku tygodniach, kiedy materiał został już nadpisany. W ten sposób przepadł jeden z nielicznych twardych dowodów, które mogłyby potwierdzić obecność Jana w biogazowni w tym konkretnym czasie. To poważne zaniedbanie, które rzuca cień na całe postępowanie. Jeśli zestawimy wszystkie te relacje, powstaje obraz pełen sprzeczności. Według wersji Jana i Agnieszki o dziewiątej dwadzieścia mężczyzna był już w Łobzie. Według starszego małżeństwa z Naćmierza o dziewiątej czterdzieści pięć znajdował się pod ich domem. Według pana Marcina o dziesiątej widziano go w Poradzu. Według pracowników biogazowni o dwunastej trzydzieści przyjechał tam wraz z ojcem. Te godziny nie układają się w spójną linię czasową. Przypominają raczej rozsypane puzzle, w których brakuje kilku kluczowych elementów, aby stworzyć pełny obraz. Sprzeczności te można tłumaczyć na różne sposoby. Możliwe, że któryś ze świadków pomylił się co do dnia lub godziny. Możliwe też, że relacje są prawdziwe, ale Jan rzeczywiście poruszał się szybko między tymi miejscami, próbując zmylić potencjalnych obserwatorów. Nie można też wykluczyć, że niektóre z zeznań są celowo zniekształcone. W każdej sprawie kryminalnej pamięć świadków jest elementem zawodnym. Ludzie zapamiętują pewne szczegóły, ale mylą inne, przesuwają w czasie, łączą różne wydarzenia. Jednak w tym przypadku zgodność co do szczegółów, takich jak schylenie głowy, charakterystyczny samochód czy konkretna rozmowa o stertach kamieni, sprawia, że zeznania brzmią wiarygodnie. To rodzi kolejne pytania. Dlaczego wersja Jana i Agnieszki nie pokrywa się z tym, co mówią inni? Czy świadkowie rzeczywiście mogli się pomylić, czy też Jan próbował stworzyć fałszywe alibi? A jeśli tak, to dlaczego?
Co starał się ukryć? Niewątpliwie brak zabezpieczenia nagrań z biogazowni jest jednym z najpoważniejszych błędów w całym postępowaniu. Monitoring mógł rozwiać wszystkie wątpliwości, potwierdzić obecność Jana w konkretnym czasie i miejscu albo ją wykluczyć. Tymczasem dziś pozostaje jedynie poleganie na pamięci pracowników. To sytuacja frustrująca, bo w sprawach kryminalnych czas działa zawsze na niekorzyść śledczych. Każda godzina opóźnienia zwiększa ryzyko utraty dowodów. Analizując wszystkie dostępne relacje, trudno oprzeć się wrażeniu, że oś czasu w sprawie zaginięcia Beaty Klimek została celowo zamazana. Zamiast przejrzystego ciągu zdarzeń mamy sieć niepasujących do siebie fragmentów. To sprawia, że dochodzenie staje się jeszcze trudniejsze. A jednak te same sprzeczności mogą być kluczem do rozwiązania sprawy. Wystarczy znaleźć element, który połączy wszystkie pozostałe. Sprzeczne godziny i świadectwa mieszkańców Poradza i Naćmierza, a także informacje z biogazowni tworzą jeden z najważniejszych wątków w całym dochodzeniu. To one pokazują, że oficjalna wersja wydarzeń może być niepełna albo wręcz nieprawdziwa. To one przypominają, że w tej sprawie nic nie jest oczywiste, a każdy szczegół wymaga dokładnej analizy. Każde zaginięcie, zwłaszcza tak głośne i tak długo niewyjaśnione jak sprawa Beaty Klimek, rozgrywa się nie tylko w przestrzeni faktów i dowodów, ale również w sferze ludzkich relacji. To właśnie one, splecione z emocjami, lękami i tajemnicami, nadają wydarzeniom dodatkowy kontekst. W przypadku tej sprawy szczególne znaczenie ma relacja Jana z Agnieszką, kobietą, która początkowo wydawała się być dla niego wsparciem, a z czasem stała się jedną z kluczowych postaci budzących najwięcej kontrowersji. To, co Jan ujawnił po czasie, nakreśliło obraz związku dalekiego od ideału. Mówił o szantażu emocjonalnym, o presji psychicznej, o sytuacjach, w których Agnieszka miała posuwać się do dramatycznych deklaracji, by go przy sobie zatrzymać. Według jego słów zdarzało się, że sugerowała próby samobójcze, co miało na celu wywołanie w nim poczucia winy i utrzymanie go w relacji. Takie zachowania, jeśli są prawdziwe, wpisują się w mechanizmy psychologiczne znane w literaturze kryminologicznej jako taktyki manipulacyjne. Z jednej strony sprawiają, że partner czuje się odpowiedzialny za drugą osobę, z drugiej prowadzą do powolnej utraty niezależności i poczucia kontroli. Ale obraz tej relacji nie jest jednoznaczny. W opinii części komentatorów to Jan mógł być stroną dominującą, która świadomie lub nieświadomie odgrywała przed otoczeniem rolę ofiary. Takie postrzeganie wynika z jego zachowań, publicznych publikacji, oskarżeń kierowanych w stronę Agnieszki, a także budowania narracji, w której sam siebie przedstawia jako człowieka zdradzonego i zmanipulowanego. Dla jednych jest to autentyczne świadectwo dramatycznych doświadczeń, Dla innych sprytnie konstruowana opowieść mająca odciągnąć uwagę od istotnych faktów. Na tle tych wzajemnych oskarżeń pojawia się wątek biżuterii. To właśnie on stał się katalizatorem najnowszych wydarzeń. Według Jana naszyjnik, który Agnieszka nosiła na zdjęciu, należał do jego zaginionej żony Beaty. Jeśli to prawda, rodzi się pytanie, w jaki sposób biżuteria znalazła się w rękach Agnieszki? Czy rzeczywiście była to własność Beaty? A jeśli tak, to czy Agnieszka otrzymała ją od Jana, czy też znalazła się w jej posiadaniu inną drogą, o której nie chce mówić? Brak jednoznacznej odpowiedzi sprawia, że temat ten budzi ogromne emocje. Internauci szybko podzielili się w opiniach. Jedni uważają, że cała sytuacja to teatr, w którym Jan i Agnieszka wspólnie odgrywają rolę, aby zamieszać w sprawie i utrudnić jej rozwiązanie. Według tego scenariusza każde ich publiczne wystąpienie, każda publikacja i każda wzajemna sprzeczka są częścią gry, która ma na celu odwrócenie uwagi od najważniejszych pytań. Inni są zdania, że Jan pomimo swojej niejednoznacznej postawy mógł zostać zmanipulowany przez Agnieszkę. W tej interpretacji to ona jest osobą silniejszą psychicznie, która wykorzystuje emocjonalne słabości partnera, aby osiągnąć swoje cele. Mechanizmy podobne do tych, o których mówił Jan, są dobrze znane psychologom. Szantaż emocjonalny, groźby samookaleczenia, manipulowanie poczuciem winy – to wszystko narzędzia, które potrafią skutecznie wiązać drugą osobę i uniemożliwiać jej racjonalne decyzje. Z drugiej strony historia zna także przypadki, w których to rzekome ofiary takich manipulacji same kreowały się na poszkodowanych, podczas gdy w rzeczywistości odgrywały rolę inicjatorów toksycznych zachowań. W sprawach kryminalnych granice te często zacierają się do tego stopnia, że prawda staje się niemal nie do odróżnienia od kreacji. Analizując relacje Jana i Agnieszki, nie sposób pominąć jeszcze jednego aspektu kontekstu społecznego. Każde publiczne wystąpienie Jana spotykało się z szerokim odzewem internautów, każda wzmianka o Agnieszce generowała setki komentarzy, w których dominowały emocje, oceny moralne i domysły. W ten sposób prywatna relacja stała się elementem zbiorowej układanki, którą tysiące osób próbowały na własną rękę zinterpretować. To sprawiło, że presja na oboje bohaterów wzrosła do poziomu trudnego do zniesienia. Szczególnie istotne jest jednak to, że na tle tej skomplikowanej relacji nie udało się dotąd udzielić odpowiedzi na najważniejsze pytanie, co stało się z Beatą Klimek. Wzajemne oskarżenia, emocjonalne wyznania i publiczne publikacje nie przybliżają nas do wyjaśnienia jej losu. Przeciwnie, tworzą kolejne warstwy niejasności, które utrudniają śledztwo. Nie można wykluczyć, że to właśnie w dynamice relacji Jana i Agnieszki kryje się odpowiedź na wiele pytań. Być może ich zachowania po zaginięciu Beaty nie były przypadkowe, ale stanowiły próbę kontrolowania narracji i wpływania na opinię publiczną. Być może jedno z nich rzeczywiście było ofiarą drugiego, a być może oboje zostali wciągnięci w układ, którego konsekwencje okazały się dla nich nie do przewidzenia. Na tym etapie trudno wskazać, która z tych interpretacji jest prawdziwa. Ale jedno jest pewne, relacja Jana i Agnieszki to nie tylko wątek poboczny, to centralny element całej historii, który może zadecydować o jej rozwiązaniu.
Biżuteria, która stała się punktem zapalnym, jest symbolem tej skomplikowanej więzi. Symbolizuje zarówno bliskość, jak i zdradę, zarówno intymność, jak i tajemnicę. Właśnie dlatego jej znaczenie jest tak duże. W sprawie Beaty Klimek nic nie jest oczywiste, a analiza relacji Jana i Agnieszki przypomina, że za każdym zaginięciem kryją się nie tylko fakty i dowody, ale także ludzie ze swoimi słabościami, emocjami i grami, które nie zawsze są dla otoczenia widoczne. Sprawa zaginięcia Beaty Klimek od samego początku stanowi wyzwanie dla śledczych, mediów i opinii publicznej. Wiele lat po zniknięciu kobiety nadal nie udało się wskazać jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, co się z nią stało. Zamiast tego wciąż pojawiają się nowe tropy, które prowadzą w sprzecznych kierunkach. To czyni tę historię jedną z najbardziej zagadkowych w Polsce. Ostatnie miesiące przyniosły kilka przełomowych wątków. Po pierwsze, publikacja Jana, męża zaginionej, której wskazał, że jego była partnerka Agnieszka posiada biżuterię należącą do Beaty Klimek. Ten jeden komentarz sprawił, że sprawa ponownie znalazła się w centrum uwagi, a internauci zaczęli domagać się natychmiastowej reakcji służb. Po drugie, nowe relacje świadków z Poradza i Naćmierza, którzy widzieli Jana w godzinach zupełnie niepasujących do jego własnej wersji wydarzeń. Te zeznania sprawiły, że oficjalna oś czasu zaczęła się chwiać, a wydarzenia w dniu zaginięcia zyskały nowe, sprzeczne interpretacje. Po trzecie, wątek biogazowni i niezabezpieczonych nagrań monitoringu, dowodu, który mógł potwierdzić lub obalić relacje świadków, a który został stracony z powodu opóźnień w działaniach śledczych. Nie można też pominąć dynamiki relacji Jana i Agnieszki, to właśnie ona jest dziś jednym z najważniejszych punktów całej sprawy. Ich wzajemne oskarżenia, publiczne wystąpienia i kontrowersje wokół biżuterii sprawiają, że stają się oni nie tylko świadkami, ale i bohaterami wydarzeń. Nie wiadomo jednak, czy oboje nie grali wspólnie w grę pozorów, czy też jedno z nich nie było ofiarą drugiego. Śledztwo prowadzone przez prokuraturę wciąż trwa i zostało przedłużone. To oznacza, że wszystkie te wątki nadal są analizowane. Biżuteria, zeznania świadków, brakujące nagrania i relacje między bohaterami sprawy – wszystko to pozostaje w kręgu zainteresowania organów ścigania. Każdy z tych elementów może okazać się kluczowy, ale na razie nie doprowadził do jednoznacznego przełomu. W takich sprawach często jest tak, że długo panuje cisza, aż w końcu pojawia się jeden szczegół, który zmienia wszystko. Być może jesteśmy właśnie na takim etapie. Coraz więcej osób zabiera głos, coraz więcej informacji trafia do opinii publicznej, coraz więcej niezależnych badaczy angażuje się w analizę sprawy. To presja społeczna sprawia, że śledztwo nie może zostać zamknięte, a nowe tropy muszą być weryfikowane. Teraz pytanie kieruję do Was, widzów i słuchaczy. Jak oceniacie publikację Jana? Czy rzeczywiście biżuteria mogła należeć do Beaty Klimek? A jeśli tak, to w jaki sposób znalazła się w rękach Agnieszki? Jak interpretujecie sprzeczne zeznania świadków z Poradza i Naćmierza? Czy brak nagrań z biogazowni był wynikiem zwykłego zaniedbania, czy też czegoś poważniejszego? A może to właśnie w relacji Jana i Agnieszki należy szukać odpowiedzi na pytanie, co wydarzyło się naprawdę?
Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Każdy szczegół, każda analiza, każdy punkt widzenia może być ważny. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, w których będziemy wracać do tej sprawy i analizować nowe fakty. Udostępniajcie nasze materiały dalej, bo im więcej osób przyjrzy się tej historii, tym większa szansa, że prawda w końcu ujrzy światło dzienne. Sprawa Beaty Klimek pokazuje, że czas nie zawsze działa na korzyść śledztwa, ale też przypomina, że determinacja opinii publicznej może być siłą zdolną doprowadzić do przełomu. Dlatego zachęcam Was, bądźcie czujni, analizujcie, komentujcie i wspierajcie nasze dochodzenia. To właśnie dzięki Wam ta historia żyje i nie pozwala o sobie zapomnieć.